Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski. Ze mną Lukas TV po walce wygranej.
Witam bardzo serdecznie. Tak.
Witam. Powiedz, jak Twoje pierwsze wrażenia odnośnie gali, na sam początek zapytam.
Zresztą fajnie, super wszystko zrealizowane, fajne widowisko, dużo ludzi. I co do samej walki, to na początku takie emocje, że ja pierniczę, nie? Już mi się to trochę zmienia, wszystko inaczej tak widzę, ale na początku, wiecie, <laughs> sinusoida teraz się inaczej czuję niż 5 minut temu, wszystko mi się zmienia, ale no super, fajna jest zrobione naprawdę na przytupie, wow.
Sinusoida. To ja muszę przyznać, że właśnie obserwowałem Cię przed prezentacją i widać, miałem takie wrażenie, że jesteś zestresowany. Nie wiem, czy faktycznie widać było, że taki zamknięty w sobie jakbyś był.
No tak, to było, miałem stres i powiem tak, to było chyba najbardziej stresujące takie przeżycie w moim życiu. I nie chodzi o to, że ludzie byli, bo ja akurat lubię, jak jest dużo ludzi.
Mhm.
Dla mnie im więcej ludzi, tym lepiej. Tylko chodzi o to, że same to wydarzenie, walka, nie? Ja miałem taką presję na sobie, czułem i właściwie sam sobie ją zrobiłem, nie? Ale nie wiedziałem, co tam się stanie i miałem <laughs> taką chęć, żeby tylko przeciwnika uwalić, a później co się stanie, to się stanie. I no ale prawda, no odczuwałem stres, ale tak było. Najpierw czuję stres, za chwilę nie czuję. Jak już mam wchodzić, to takie wow, fajnie, wchodzę. I jak szedłem tą drogą, to było super, nie?
Tak.
A jak już szedłem do oktagonu, to takie emocje, że w ogóle nic nie pamiętam z walki. W ogóle miałem mieć też inne wejście, załatwiłem traktor specjalnie, bo chciałem wjechać na traktorze, nie?
Grabie widziałem.
Tak, chciałem. No właśnie to było tak zmienione na ostatnią chwilę, nie? Bo załatwialiśmy traktor i tutaj chłopa znalazłem, co mi traktor załatwił, bo chciałem sobie wjechać do mojej piosenki, ale powiedzieli strażacy, że to dymi, że to nie może jednak wjechać, bo nie będą mogli gali organizować.
Normy spalania za duże.
Tak, właśnie, no to <laughs> miałem pomysł, żeby w ogóle wepchać ten traktor później, ale no ale C360 to wiesz, to jest no klasyka, to nie można do niczego porównać.
Elektryczny trzeba traktor ogarnąć. Z duchem czasu.
To jest klasyka i dlatego tak wybrałem, fajnie było. No ale nie udało się wjechać, więc inaczej wszedłem, no i emocje naprawdę wow, kurczę, dopiero teraz ze mną to wszystko schodzi, ale fajnie.
A powiedz, jak to jest właśnie z tym umówieniem się, że byliście go we dwóch. Jak to z twojej strony wygląda, bo też przeprowadzałem wywiad i mówił, że tylko jeden był sparring. Jak to faktycznie z twojej strony wygląda?
Ale kto sparring miał jeden?
Kamil, w sensie wcześniej, rok wcześniej, co wy osądzaliście
No ja widziałem i znam od innych ludzi, że trenował już ponad rok temu i no sorry bardzo, kalafiory się nie biorą tak znikąd. I to jest chyba normalne, że jak jest walka, no to się chce najpierw tego mocniejszego walić. Poza tym nawet nie chodzi o to, nie? Bo mnie po prostu denerwowało swoim zachowaniem na konferencjach.
konferencję?
Myślę, że Inaczej by to wyglądało i jak wszedłem, to chyba wszyscy widzieli, nie, co tam się działo, że była ta agresja między nami, ja chciałem go uwalić, on mnie i tylko to miałem w głowie. No i niewiele mu brakowało, bo powiem, dobry zawodnik jest, no i tak zawodnik po 5 treningach nie walczy, nie? Ale to mówię, no to jest walka i to nie będę mówił, że o, to był lepszy, był tego. No był lepszy, miał dobre umiejętności, nie? I tyle.
No i tam raz też zostałeś chyba trafiony, można.
No właśnie to było takie, nie pamiętam w ogóle tego, jak to było, bo walczę sobie, walczę, w ogóle przed walką miałem taki plan cały czas i tak jak mówili inni, że wchodzisz na ring i zapominasz wszystko, to tak było. Ja miałem taki plan. Dobra, łeb w dół, trzymasz gardę, chronisz wątroby, chronię tutaj twarz i ruszam się jak Mańkowski, bo ja bardzo lubię Mańkowskiego. I właśnie wchodzę i w ogóle prawie nic z tego nie pamiętałem, tylko takie widzę go i mówię, muszę na niego ruszyć, nie? I widzę, że Bunio rusza, no <laughs> to lecimy na niego, nie? No i tyle. No się nie, dużo osób spodziewało, że to będzie tak w jedną stronę. Ja myślałem wcześniej, że oni może też ruszą, albo że będzie tak jak wcześniej zupełnie inna walka, gdyby był jeszcze Joczok, nie? No więc to...
A powiedz, jak odnośnie presji? Ponieważ no, myślę, że kibice w jakimś stopniu wybuczali, krzyczeli to, co krzyczeli. Czy na ciebie ma to jakikolwiek wpływ, czy kompletnie się tym nie przejmujesz? Bo no, muszę przyznać, że no, jest tutaj liczna publiczność i myślę, że dało się po prostu odczuć to jakie tam emocje targały ludźmi na trybunach.
No na początku w ogóle ja nic się nie zastanawiałem tym. Teraz tak sobie myślę, że może jakoś bym inaczej zareagował, ale jakby no nie wiążę z tym jakieś emocje, nie? Kibice mogą odbierać różne rzeczy jak chcą. Teraz mogą wybuczeć, a za chwilę mogą wiwatować, więc to się zmienia, nie?
To zapytam cię na sam koniec odnośnie ostatniej walki, na kogo stawiasz, kto według ciebie wygra?
Wcześniej stawiałem na Natsu i myślałem, że Natsu wygra, ale teraz wydaje mi się, że może być Lexi po tym, jak ona tam nagina, to może ona być zaskoczyć. Znaczy nie zaskoczyć, wydaje mi się, że teraz Lexi. A zobaczymy, nie? Niech wygra lepszy.
No pewnie. Dziękuję bardzo serdecznie i życzę kolejnych wygranych.
Dziękuję bardzo. Dzięki. No, nawzajem.